Nasz Marek, dzień dobry.
To ja. Dzień dobry. Cieszę się, że widzę, cieszę się, że słyszę Państwa i kolegów. No i tak właśnie przypomniał mi się gadający ptak. Ja kiedyś rozmawiałem też z wielbłądem, wiesz?
Tak? I, ale
Tak, był pan z wielbłądem i mówi, wsiądź na wielbłąda. Ja mówię, nie chcę jechać na wielbłądzie. On mówi, to żonę wsadź. Ona mówi, a broń Boże. Mówi, to niech chociaż siądzie. On mówi, przecież ja też mam rodzinę. No to dałem mu, nie wsiedliśmy, <laughs> ale daliśmy mu na tę rodzinę i wielbłąd się uśmiechnął z wdzięcznością, powiedział, fajnie, że nie wsiadłeś i poszli sobie.
ja mam zdjęcie na wielbłądzie, jak byłem bardzo mały, ale tak głupio siedziałem i z, z tego garbu zjeżdżałem. To
Albo miałeś na takim pojedynczym wejść.
pojedynczy, tak.
A, no właśnie, a to, to które mają dwa? To te mongolskie mają chyba dwa. One mają takie naturalne siodełko.
Wiesz co, nie wiem. Jeden jest dromader, a drugi jest baktrian, ale dromader to ma dwa chyba.
Nie wiem. Ba, właśnie, właśnie. Jeszcze jest taki, co pali papierosem, się kamel nazywa.
Wiesz, przestań, no.
Dobra, <laughs> przepraszam.
Proszę.
Przyniosłem tę piosenkę, którą miałem tydzień temu napoczętą i zrobiłem ją, i ułożyłem ją.
A,
I, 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 i nic mi nie wyszło o polityce. Chciałem napisać jakąś piosenkę o, o może o bokserach, może o, o Alfonsach coś. Nic mi nie przyszło.
nic.
Żadnej inspiracji, nie.
Ale jak ktoś ma wyobraźnię, to ze wszystkiego wyciągnie wnioski.
Tak, <laughs> ale, ale na razie postaci, które przewijały się przez media, okazały się być mało inspirujące i napisałem po prostu piosenkę o miłości.
Tak.
I dałem jej taki tytuł, bo nie miałem pomysłu na tytuł, więc po prostu od pierwszych słów. Ta piosenka o miłości nosi tytuł Moje nogi, moje ręce. I tak już zostanie.
Dobrze.
Bo przynajmniej się wyróżnia.
No tak.
No wiadomo, jak człowiek słyszy moje nogi o, o moje ręce, to od razu, a to pewnie o miłości. <laughs> To, to takie naturalne. No to niech tak będzie. No to ja jestem gotowy i startuję, że tak.
Let's go, tak.
Moje nogi, moje ręce, moja głowa, cały ja. Moje proste, śmieszne serce, za to wierne jak u psa, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle. Choć to wszystko razem do nóg twoich łasi się, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle, chociaż do stóp twoich ścielę się.
Jakiś grubszy żart, rzucony nieopatrznie. Dno, dwa metry mułu, już czujesz, co się zaraz zacznie. Ale śmiało kontynuuj, gdyby znów do głowy przyszło ci żartować z nierówności płci, to wiedz, że jesteś chama, resztę zaś to powiedz sobie sam. Moje nogi, moje ręce, moja głowa, cały ja. Moje proste, śmieszne serce, za to wierne jak u psa, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle. Choć to wszystko razem do nóg twoich łasi się, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle, choć to do stóp twoich ścielę się. Gdybym kiedyś chciał, choć chyba mi się nie chce, dać sobie spokój z tym, mieć we włosach wiatr, przed sobą przestrzeń już chyba nie potrafiłbym, trudno pojąć, że powodem, by mężczyzna tak dał się sponiewierać, bywa miłość, ta trucizna, z braku której się umiera. Moje nogi, moje ręce, moja głowa, cały ja. Moje proste, śmieszne serce, za to wierne jak u psa, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle. Choć to wszystko razem do nóg twoich łasi się, które cały czas się boi, że popatrzysz na nie źle, chociaż do stóp twoich ścielę się, chociaż do stóp twoich ścielę się. No, jakoś tak.
No ale bardzo ładnie to zaokrągliłeś po tym szkicu sprzed tego tygodnia. <clears throat> Tylko rzeczywiście jak na ciebie to jest bezaluzyjne. Takie, takie właśnie.
Bez, ale tam wiesz co, ukrywa się próba załatwienia swoich spraw prywatnych. To jest oczywiście piosenka dedykowana małżonce, która ma zaświadczyć o mojej uległości, a to, o co miała do mnie pretensje, nie jest takie istotne.
Ale nie musisz tego już werbalizować. Ona chyba to czuje i bardzo to jest takie wzruszające i chętnie bym też wziął troszkę z tego twojego ciepła dla...
Ona już pewnie to czuje, tak. I zagraj swojej, takie.
Tak. Ale gdybyś chciał na bazie tego tytułu być aktualnym, na przykład na wiosnę w przyszłym roku, to mógłbyś taką korektę wprowadzić. Moje nogi, moje ręce, do wyborów z nimi pędzę.
A, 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 w jednej piwo, w drugiej pędzel jeszcze. Wiesz co, najbardziej cenię w naszych spotkaniach od lat, oprócz szczerych uczuć, to to, to że tak się inspirujemy wzajemnie, prawda?
Ale oczywiście napędzamy się niesamowicie. Jako duet bylibyśmy po prostu na szczycie, a tak...
No właśnie chciałem powiedzieć, że ten jakiś duet taki jest niezre, niezrealizowany jeszcze, prawda? Powinniście panowie...
No ale, ale to oczekiwanie nas napędza, bo jak...
Nagramy płytę, nagramy płytę. Tak, <laughs> tak najbardziej.
Ja, ja myślę, Piotrek, że ty może powinieneś jednak z jakąś grzechotką tutaj przychodzić albo z małym tamburynem. I...
Dla, dla, dla
Ja?
No dla ciebie, dla ciebie, no właściwie, bo nie wiem, czy redaktor ma, posiada swój.
redaktora, tak. Ale ma na stanie ma saksofon, ja czekam aż tak, ale, <laughs> tak, ale kiedyś już, kiedyś robiliśmy taką próbę w takiej piosence, pamiętam, to raz zrobiłem nie swoją melodię, tylko pana, on się nazywał chyba Douglas, taka, taki był przebój Everybody was kung fu fighting.
Ja mam saksofon, tak? Tak.
I ja zrobiłem o paleniu, bo ja rzucałem palenia i napisałem taką piosenkę nie da rady, leć, kup mu fajki, a ty zrobiłeś hu i, i, i ha, takie, ale nie trafiałeś w te miejsca.
A robiłem takie, no właśnie.
Tak, tak, były, były różne rytmiczne historie.
Więc były początki, ale to się może rozwinąć jeszcze, tak.
Musi, to po prostu mamy dłuższy rozbieg niż takie zespoły młodzieżowe.
Trzeba sobie załatwić tylko menażera rzutkiego.
Jest, Lechu uciągnie.
Tak?
Tak, możemy jechać w trasę od razu.
No dobrze, ja mam swojego menażera, jakoś się połączyć trzeba.
No, dogadają się, skroją nas oboje na spółkę.
No bardzo ci dziękuję, Piotr, i bądź twórczy nadal, a ja się podłączę.
No, dobrze, tak zróbmy.